Witajcie, witajcie. Mamy kolejny piękny dzień i spędzając czas ze szczeniaczkami, tutaj udało się, że Przemka i Szymka na chwilę nie ma, mam chwilę wolnego czasu. Chciałabym poruszyć Wam kolejny ważny temat, ale najpierw Wam na sekundę je pokażę, a na końcu na trochę dłużej, tak jak w poprzednim filmiku. Tutaj Nalusia jest z naszym chłopczykiem kochanym, a tutaj śpią sobie nasze dwie dziewczynki. Się będzie karmić teraz. Takim najważniejszym tematem, który każdy przyszły właściciel psa porusza i zastanawia się w domu, co zrobić, jak zrobić, to jest wybór rasy. Jakiej rasy psa byśmy chcieli mieć? Niestety temat to jest ogromny, tak zwany temat rzeka. Ciężko go w jednym momencie jakby rozwikłać. Ciężko go też omówić w jednym filmiku, tak żebyście wszyscy byli <laughs> usatysfakcjonowani, żeby można było omówić najlepiej wszystkie rasy psów, chociażby tak ogólnie i żeby to jakby bardzo Wam pomogło w podjęciu decyzji. Niestety ja nie mam aż takiej możliwości i wiedzy. Zebrałam podstawowe informacje, żeby pokazać Wam przekrój ras oraz ich charakterów po części, czy też wyglądu oraz tego, na co musi się przygotować nowy właściciel, żeby, znaczy nowy właściciel, kiedy będzie tego psa posiadał już. Ponieważ wszystkie szczeniaczki są super, wszystkie szczeniaczki są fajne, ładne, każdy szczeniaczek jest słodki, ale musimy zapamiętać, że ten szczeniaczek w przyszłości wyrośnie na dorosłego psa. I w zależności od rasy będzie mniejszy bądź większy, no i będzie miał jakieś cechy charakteru, które dana rasa pokazuje, ukazuje nam. Dlatego tak ważne jest, żeby w momencie, kiedy chcemy kupić psiaka, dobrze zapoznać się z charakterystyką, trochę historią tej rasy, żeby po prostu wiedzieć, na co się szykujemy. I chciałabym Wam pokazać trzy różne rasy.
Ale też nie chcę, żebyście odebrali to jako filmik jakiś taki instruktażowy, albo co na pewno wszystkie informacje się będą zgadzać, albo że a u mojego psa, mój pies jest tej rasy, ale u mojego psa jest zupełnie inaczej. Chcę, żebyście tak ogólnie na to spojrzeli, ponieważ ja chcę Wam przedstawić, jak bardzo różni się na przykład historia i do czego dana rasa była stworzona, jakie było zapotrzebowanie w danym momencie, żeby jakby pokazać, jak w aktualnym życiu i czasie i świecie ta rasa tak naprawdę jest wykorzystywana i jak to bardzo się u niektórych ras różni. Mam tutaj trochę ściągawki, ponieważ żeby nie pomylić <laughs> ras i czasu powstania i tak dalej. Ale przede wszystkim, jeżeli się nie zgadzacie z czymś, albo coś Wam podpadnie, albo coś Wam się spodoba, albo uważacie, że taki filmik jest ok z podpowiedziami, to dawajcie znać w komentarzach, ponieważ chciałabym takie tematyczne różne vlogi też Wam wstawić no, na przemian ze szczeniaczkami, ponieważ u nas za chwilę się będzie dosyć dużo działo, więc i będzie to otwieranie oczu i różne inne rzeczy, więc to też bym chciała tak na przemian troszeczkę wstawiać. Ale mówię, z nie wszystkimi informacjami musicie się zgadzać, więc śmiało komentujcie. Chciałabym zacząć od popularnych Yorków. Każdy chyba wie, jak wygląda York. York jest malutkim psem w porównaniu na przykład właśnie do owczarka szwajcarskiego. Powstał w połowie XIX wieku i ta rasa powstała typowo po to, żeby tępić szczury i myszy, gryzonie, ogólnie rzecz biorąc, w domach rzemieślników, ponieważ one się bardzo często pojawiały. No i w tamtych czasach rasa ta nie była totalnie przystosowana do kąpieli, czesania, robienia kucyków, warkoczyków, ubierania w różne ubiory, a nic takiego. To typowo miały być małe, tak zwane kompaktowe psy, żeby tępić gryzonie. W aktualnych czasach to w ogóle się nie potwierdza. Z charakteru te psy, ogólnie rzecz biorąc, są bardzo aktywne i chętne do zabawy. No nie są psy na kanapę do końca. Nie powinny być agresywne, stanowcze, ale spokojne do dzieci, ale też jakby są bardzo przywiązane do jednego właściciela. Więc jeżeli sobie kogoś upatrzą, to koniec, na pewno no, <laughs> będzie to przyjaciel na całe życie. I one mogą być bardzo nieufne wobec obcych ludzi i psów.
Tak ogólnie pokrótce przedstawia się właśnie rasa Yorka. No, czy ma coś wspólnego aktualnie? Aktualnie psy te niestety są noszone na rękach, nie mogą zbytnio chodzić, są czesane, myte w kółko, różnego rodzaju pielęgnacje są jakby u nich robione. No, niestety ta rasa <laughs> nie do końca teraz potwierdza to, do czego została stworzona. I ludzie, którzy kupują na przykład Yorka, nie zdają sobie sprawy, że to jest bardzo aktywny piesek i on musi sporo biegać. Więc myślę, że tutaj jest spore zaskoczenie pewnie dla wielu, że tak to wyglądało i tak jest. Kolejną rasą, którą chciałabym Wam tutaj przedstawić, no i muszę sobie przełączyć, żeby wiedzieć na pewno, żeby nie pomylić nic, jest Labrador. Popularny pies, wiele razy przedstawiany jako pies dla rodzin, dla dzieci. Jak najbardziej, super. Tylko że to jest pies, który pochodzi z Nowej Fundlandii. W XVIII wieku był wykorzystywany do pomocy na kutrach w wyciąganiu sieci, aportowaniu przedmiotów, a nawet ratowaniu tonących. Więc pies, który pracował typowo aktywnie i pracował w wodzie, dlatego też one tak bardzo lubią wodę. No i do Europy został sprowadzony dopiero w okolicach 1870 roku. I pierwsza hodowla tych psiaków powstała właśnie w Wielkiej Brytanii. Zresztą bardzo dużo hodowli pochodzi, ich korzenie są w Wielkiej Brytanii. I jakby dopiero w Wielkiej Brytanii te psy zostały ukierunkowane na typowe łowiectwo. Czyli żeby właśnie pomagać w polowaniach, w przynoszeniu też zastrzelonej zwierzyny. Potrafiły przynosić ptaki, nawet znajdować w różnych dziwnych miejscach oraz w jakichś zakamarkach. Bardzo lubią towarzystwo ludzi, dlatego też łatwo było je szkolić, żeby właśnie na takie polowanie jeździły i pracowały razem z ludźmi. Więc tutaj ten pies jest też psem dla ludzi, którzy są aktywni, do aktywnego życia, bo on potrzebuje codziennej, dużej dawki ruchu, zainteresowania, szkolenia i on chce po prostu coś robić. On jest cały czas gotowy i jakby do tego, żeby pracować. Dlatego trzeba też się zastanowić dobrze, że super, ten pies jest bardzo tolerancyjny dla dzieci, bardzo dużo sobie pozwoli zrobić, ale czy my na pewno jesteśmy gotowi do tego, jakiej dawki ruchu on potrzebuje i ile on będzie wymagał. Oraz z drugiej strony takiej sprawy, czy Jakby jesteśmy w stanie się powstrzymać, jak patrzy na nas tymi pięknymi oczyma, czy jesteśmy w stanie się powstrzymać, żeby go nie dokarmiać, ponieważ te psiaki zjedzą chyba wszystko i w każdej ilości. Jak nie będą mogły jeść, to potem, wiecie, zwrócą i zjedzą z powrotem, więc to jest pies, który naprawdę jest w stanie bardzo dużo zjeść. Dlatego czy my jesteśmy gotowi dopilnować tego, żeby pies nie był otyły i żeby w konsekwencji tej otyłości nie siadały mu stawy, serce, no bo to wszystko na to wpływa. Więc pierwotnie był to pies aportujący myśliwski i aportujący głównie właśnie ptaki. Jak wygląda to teraz? Wszyscy myślą, że to jest łagodny piesek siedzący w domu z dziećmi. Też nie bardzo to pasuje, no ale tak jest. Aktualnie tutaj znalazłam dużo informacji na temat tych psiaków i że aktualnie te psiaki w ogóle są wykorzystywane w ratownictwie jako psy przewodnicy ludzi ociemniałych, psy rodzinne, więc jakby tutaj no, są predysponowane do tego ze swoją cierpliwość, ale również sprawdzają się w sportach kynologicznych, w dogoterapii, to są bardzo dobre psy, i też przez swój bardzo czuły węch są wykorzystywane do wykrywania narkotyków i wyrobów tytoniowych w służbach celnych i policji. Więc, ale w tych wszystkich kwestiach zauważcie, że pies pracuje. Jakby pies ciągle coś robi. To nie jest pies, który chętnie będzie siedział w domu. Owszem, każdego psa można nauczyć wielu rzeczy, ale ten pies potrzebuje po prostu gdzieś zużyć tą energię. Więc myślę, że nie ma co się dziwić, że na przykład właśnie kupując Labradora, Labrador z nudów nam coś zjada w domu. Dlatego, że no, on chce coś robić, ruszać się, a za bardzo nie ma jak, nie ma gdzie, ponieważ właściciele zostawiają go w domu na ileś tam godzin. No i po prostu potem nie mają czasu z nim wyjść, wybiegać, wyćwiczyć, nie wiem, potrenować, no i sprawy się tak zamykają, że pies zaczyna niszczyć w domu, potem właściciele się denerwują, no więc trzeba niestety spojrzeć też na predyspozycję i czy w momencie, kiedy kupimy właśnie Labradora, będziemy mieli czas na to, żeby się nim zająć i po prostu poświęcić tyle czasu na szkolenia i też nie dopuszczać, to właśnie jest mega, mega ważne, nie dopuszczać do tego, żeby były wykorzystywane w domu jako śmietnik, bo niestety tak jest i przez to się robią wszystkie ich problemy. No, więc to jest tak w sprawie Labradora do przemyślenia dla każdego, kto myśli o tej rasie.
Potem ostatnią rasą, którą chciałabym w tym filmiku z Wami omówić, to jest biały owczarek szwajcarski. Nie mogło być inaczej. Tutaj mamy nasze kluski. Biały owczarek szwajcarski. Historia białego owczarka szwajcarskiego jest dosyć zawiła. Są różne troszeczkę ścieżki, trochę różne historie i różne osoby są jakby przypisywane i odpowiedzialne za powstanie właśnie takiej rasy. Rasa robi się w Polsce coraz bardziej popularna. Biały owczarek pochodzi od owczarka niemieckiego. Jak wiecie, są trzy rodzaje takich owczarków podobne do siebie. To jest właśnie owczarek niemiecki, owczarek szwajcarski i owczarek belgijski. Belgijski dzieli się jeszcze na różne takie podrasy, jeżeli tak mogę nazwać, bo ma po prostu odmiany jakby belgijskie różne. Owczarek szwajcarski niektóre cechy ma podobne do owczarka niemieckiego, a niektóre cechy są zupełnie inne niż owczarka niemieckiego. Dlatego ludzie też często mylą, widząc owczarka szwajcarskiego, mówią: ojej, to jest biały owczarek niemiecki. Z wyglądu może tak, ale z charakteru nie zawsze. Owczarki szwajcarskie są niezwykle inteligentne, chętne do współpracy z opiekunem, właścicielem i bardzo dobrze reagują na szkolenie. Można z nimi wyćwiczyć wszystko, ale trzeba pamiętać, że są też bardzo takie, chcą trochę po swojemu. Więc trzeba jakby wypośrodkować i szkolenie, i bycie po prostu właścicielem i przyjacielem tego psiaka, żeby go nauczyć różnych rzeczy. Owczarek szwajcarski ma niezwykle takie delikatne i przyjazne usposobienie. Jednak nie można tego mówić o każdym egzemplarzu z rasy, ponieważ zdarzają się też inne egzemplarze w każdą stronę. Jedne będą takie, drugie takie, więc to jest takie ogólna charakterystyka owczarka szwajcarskiego. Jest właśnie przyjazny, delikatny, ale też jest psem obronnym, bo to jest owczarek, czyli naszego terenu, naszego stada, czyli ludzi w swojej rodzinie może bronić. Dlatego też trzeba jakby zachować dystans z osobami obcymi. To nie jest tak, że ten pies od razu pokocha wszystkich. Trzeba jakby czasu, ogólnie rzecz biorąc, trzeba czasu, żeby ten pies polubił daną osobę. Na przykład już mogę powiedzieć, że u naszej Nali jest tak, że ona potrzebuje czasu na zdobycie, żeby ktoś zdobył jej zaufanie. Nie jest tak, że za pierwszym razem ona od razu będzie do ciebie biegła, chętna do głaskania i tak dalej. Ale znowu jej szczeniak, czyli syn z poprzedniego miotu, jest taki, że on kocha ludzi i on do każdego będzie biegł. Więc tutaj była jakby mega różnica w ich zachowaniu. U owczarków szwajcarskich też jest potrzebna niezwykła socjalizacja, ponieważ jeżeli nie będziemy socjalizować tego psiaka od najmłodszych miesięcy i dni, to te psiaki będą bardzo lękliwe. Więc trzeba niestety poświęcić dużo, dużo czasu na to, żeby psiak był mega otwarty, nieufny do wszystkich, ale taki, żeby swoich chciał chronić za wszelką cenę. Dlatego uważam, że psy te są cudownymi psami, ale trzeba im poświęcić czas. Oczywiście, jak to mi, musiało się zostać elektroniką, więc podłoby ten. <laughs> Postaram się jakoś skleić, bo nie wiem, w którym momencie tam się urwało. Ale ogólnie chodziło mi o to, że owczarki szwajcarskie potrzebują mega socjalizacji do tego, żeby pokonać swoje lęki i po prostu stać się dobrymi przyjaciółmi człowieka, a nie tylko naszą jakąś taką zmorą, że mamy fajnego psa, ale na przykład pies się boi wszystkiego na ulicy. Więc uważam, że każdemu właścicielowi, nieważne której rasy i jakiej rasy by chciał psa i jakiej wielkości czy maści, jest potrzebne szkolenie. My zawsze jak wydajemy nasze szczeniaki, mówimy, że prosimy, abyście Państwo poszli na szkolenie, ponieważ uważamy, że szkolenie jest dla ludzi, a nie dla psów. Na tym szkoleniu nauczycie się wy, jak pracować z psem, żeby on was słuchał i jakby też jest nauka pod kątem takim, że pies się tam spotyka z innymi psami i się socjalizuje, więc przestaje się bać. Dlatego też jakby warto pójść na szkolenie, żeby osiągnąć fajny efekt i psa przyjaciela, a nie psa bojącego się. I u Szwajcarów uważamy, że to jest wręcz obowiązkowe, żeby na takie szkolenie pójść. Dlatego Chciałam Wam omówić troszeczkę te wszystkie rasy, przedstawić troszeczkę cech i przybliżyć temat taki, że no ciężko jest wybrać rasę, nie znając jej historii i predyspozycji. Dlatego jeżeli macie tylko możliwość, to owszem, zachwycajcie się wyglądem, patrzcie, czy Wam się podoba kolor szaty, przepraszam, wolicie stojące uszy czy oklapnięte. Na wszystko zwracajcie uwagę, ale przede wszystkim przeczytajcie sobie historię na paru forach, jak sprawy wyglądają i wtedy będziecie wiedzieć, czy jesteście w stanie podołać życiu z takim psiakiem. Więc do tego wszystkiego Was zachęcamy. Przedstawiłam Wam pokrótce trzy rasy, więc wiecie już mniej więcej, do czego przynajmniej te dwie dokładnie zostały pierwsze, czyli York i Labrador stworzone. Myślę, że na omówienie historii i predyspozycji owczarka szwajcarskiego jeszcze przyjdzie czas i do tego wrócimy i to omówimy tak dokładnie, pewnie jeden vlog to zajmie, ponieważ tego troszeczkę jest tej historii, tam zawiłości i tak dalej. No, ale jakby czytajcie, przygotowujcie się na szczeniaka i myślcie, czy rzeczywiście ten szczeniak jest dla Was, tej rasy. Tego Wam wszystkim życzę. Życzę Wam, żebyście zawsze trafili w dobrego, wymarzonego psiaka, który do Was dopasuje się charakterem, wyglądem oraz takim entuzjazmem i podejściem do życia. Że jeżeli potrzebujecie psa takiego albo takiego, to on właśnie taki będzie i tego Wam z całego serca życzę. A teraz jeszcze, tak jak na koniec poprzedniego filmiku, pokażemy troszeczkę szczeniaczków, jak wyglądają i tutaj z bliska, co aktualnie robią nasze kluski. Więc do zobaczenia w następnym filmiku. Mam nadzieję, że ten trochę chociaż Wam pomógł. Zachęcam i bardzo dziękuję za wszystkie subskrypcje i lajki. I do zobaczenia w następnym filmiku, a teraz już szczeniaczkowy czas. Oczywiście nasze szczeniaczki nie mogą robić nic innego niż albo spać, jak tutaj nasz facecik, nawet mu się coś śni biedakowi i to tak wygląda. Chciałam wam pokazać, ale jak śpi, to niestety pewnie się nie uda, że jako jedynemu się troszeczkę zaczynają otwierać oczka. Widzimy od środka, że tutaj zaczyna się błona troszeczkę rozrywać. A kolega śpi. Trochę się może przebudza. No bo on ciągle je. <laughs> On jest nie na żarty cały czas.
A tutaj nasze dwie dziewczynki. Oczywiście, co innego by mogły robić? Po prostu nabierają masy. I tak sobie jedzą i jedzą. A nasza Nalusia tutaj kochana. Ciągle z nimi jest, nie leży. Więc tutaj mamy dwie dziewczyny. Więc chłopak śpi, już po jedzeniu odpoczywa, a dziewczyny jedzą to mleko, jedzą, jedzą, jedzą. Dziewczynkom jeszcze też tak oczy się nie otwierają, więc jeszcze trochę. Tutaj Nala współpracuje przy nagrywaniu. Jak to zawsze ona. To się kochana Nalusia. Ojej, ojej, nasz kochany piesek. No i tak wyglądają nasze popołudnia na obserwowaniu maluszków.